Hej, witam bardzo serdecznie w drugim odcinku gry Gothic jeden Mroczne Tajemnice. Ja jestem Speku, zapraszam was do oglądania. Od razu powiem na wstępie, że odcinek nagrałem, nagrywam drugi raz już, gdyż za pierwszym razem jak nagrałem, trochę dźwięk mi zaszwankował. Tu powinno być w sumie już ok w miarę, ewentualnie trochę dźwięk jeszcze ściszę dla wszelki wypadek. W razie czego, żeby nie było, trochę ściszę jeszcze, jakby było dalej za głośne. No i plus uważam, że trochę niezorganizowane to było, niezorganizowanie wyglądał cały odcinek. Więc na początku <clears throat> w ramach organizacji pogadamy z Diego już i dowiemy się o pozostałych obozach, a także co, co należy zrobić, żeby dołączyć do starego obozu, bo tak postaramy się zrobić.
Opowiedz mi o starym obozie.
To największy i najpotężniejszy z trzech obozów. Gomez i jego ludzie kontrolują kopalnię, a tym samym cały handel ze światem zewnętrznym. Raz w miesiącu król przysyła nam wszystko, czego potrzebujemy. Mamy staruszka w garści. Kapujesz? Przysyła nam broń, chleb, mięso, wszystko. Ty też możesz mieć w tym udział. Musisz tylko dołączyć do ludzi Gomeza.
A co z pozostałymi obozami?
Te dwa obozy zamieszkują szaleńcy, którzy próbują się stąd wydostać za wszelką cenę. W zachodniej części kolonii znajduje się nowy obóz. Rezydują tam magowie, którzy myślą, że uda im się wysadzić barierę, jak tylko zbiorą dostatecznie dużo rudy. No i są jeszcze świry z sekty na wschodzie. Ich obóz znajduje się na środku bagna. Oni z kolei czekają, aż ich bóstwo pomoże im się stąd wydostać. Wygląda na to, że jeszcze trochę poczekają. Na twoim miejscu nie traciłbym czasu na zadawanie się z szaleńcami.
Poza tym jest jeszcze obóz ludzi, którzy wybrali życie na uboczu, z dala od zgiełku i ciekawskich oczu. Mogę ci zaznaczyć to miejsce na mapie, ale pod warunkiem, że coś dla mnie zrobisz.
Wszystko zależy od tego, na czym miałaby polegać twoja prośba.
Zaniesiesz kilka bryłek rudy tym ludziom. Będą wiedzieli za co. Powiedz, że przysyła cię Diego. To może zapytają się, co chcesz, zanim dostaniesz strzałą w oko.
A co ja będę z tego miał?
Moją wdzięczność i być może jeszcze więcej rudy. Więc jak będzie?
To gdzie mam rozpocząć poszukiwania?
Dokonałeś mądrego wyboru. Jestem pewien, że tego nie pożałujesz. Oczywiście, jeżeli będziesz żył wystarczająco długo. Oto mapa. Zaznaczyłem na niej lokalizację obozu. Tylko uważaj, bo ta okolica aż roi się od przeróżnych stworzeń i wilki bynajmniej nie są z nich najgroźniejsze. Nie chciałbym, żebyś zginął i stracił moją rudę.
Poczekaj, nic nie mówiłeś, że to takie niebezpieczne.
Poradzisz sobie. Ale dobrze ci radzę, żebyś nabrał trochę doświadczenia, zanim tam wyruszysz. Bierz tę rudę.
Opowiedz mi coś więcej o tych twoich znajomych.
Nie lubię, jak się o nich za dużo gada. A ja to szanuję. Mogę ci jednak zdradzić, że nieopodal starego obozu jest opuszczone obozowisko myśliwych. Znajdziesz tam jednego z przemytników. Pogadaj z nim.
Powiedz mu, że przesyła cię Diego. Zdaje się, że ma jakiś problem z zaginionym towarzyszem. Więcej nie wiem. Życzę szczęścia w poszukiwaniach, chłopcze.
Tak, szczęście na pewno mi się przyda.
Dobra, e, tak więc dowiedzieliśmy się o pozostałych obozach,
Trzymaj się.
Ludzie zawsze gadają.
do których także możemy dołączyć, a także o dodatkowym obozie, o którym powiedział Diego, gdzie mamy misję do zrobienia, pomóc Diego, aczkolwiek pójdziemy tam później, trochę nabijemy poziom i doświadczenia przede wszystkim. W każdym razie, pomiędzy odcinkami, pomiędzy pierwszym a drugim odcinkiem nabiłem już pierwszy poziom i dostaliśmy dziesięć punktów umiejętności, które potem będziemy mogli właściwie wykorzystać do yy, statystyk. Plus do tego trochę polując zdobyłem e, mięso, które od razu wysmażyłem, ale tak na przyszłość się przyda, żeby też nie zajmować odcinka smażeniem mięsa, więc się po prostu przygotowałem tak w miarę już. Więc teraz przy okazji zrobimy po prostu zadania jakieś, y, zadania, dzięki którym do, będziemy mieli poparcie w starym obozie. Więc teraz pójdziemy do Świstaka, pogadamy ze Świstakiem, zrobimy misję dla niego. Tak, dla niego zrobimy misję.
Cześć, jestem tu nowy.
Czego chcesz?
Chciałbym zostać jednym z was. Chcę zostać członkiem obozu.
Szukasz ludzi, którzy cię poprą, co? Jeśli chcesz, żebym zarekomendował cię u Diego, musisz coś dla mnie zrobić.
Co mam dla ciebie zrobić?
Chcę jedną z broni, którą ma na składzie Fisk. To jeden z handlarzy na targowisku, ale on nie chce mi jej sprzedać. To pewien szczególnie pięknie zdobiony miecz. Dam ci sto bryłek rudy, za które kupisz dla mnie ten miecz. Tylko nie mów mu, że ja cię przysłałem.
Dobra, e, bla bla bla, dawaj mi hajs.
Dobrze, daj mi sto bryłek, a ja się wszystkim zajmę.
Masz. Tylko nie marudź za długo.
Dobra, mamy pieniądze. Idziemy teraz załatwić misję. Ogólnie zrobimy sobie save'a. Tak, tutaj są kolejne e, cyferki z save'ami, bo nagrywałem odcinek w sumie. Ale tak jak mówiłem, odcinek został źle nagrany, a także tak trochę nieskładnie, jeśli chodzi o misję. A teraz chciałbym to sobie bardziej składnie zrobić.
Witaj.
O właśnie, tu jest Fisk.
Jestem Fisk. Handluję najróżniejszym towarem. Gdybyś kiedyś cze-
Dobra, pieprzy, że mam się do niego zgłosić.
Chciałbym kupić miecz, ale nie taki zwykły. Chciałbym coś bogato zdobionego.
Mam tu coś w sam raz dla ciebie. Cień, który miał to odebrać, więcej się tu nie pokaże. Kosztuje jedyne sto bryłek rudy.
Dziesięć.
Zainteresowany?
Dobra, dawaj to.
Dobrze, wezmę go.
Trafiła ci się nie lada.
Dobra, dlatego między innymi właśnie potrzebowaliśmy w poprzednim odcinku nie stracić pieniędzy. <clears throat> Aczkolwiek tu mamy dwieście bryłek rudy od Diego. Tak, to było dwieście bryłek, trzeba sprawdzić, żeby potem nie było lipy. Tak, Diego dał, dał mi dwieście bryłek rudy, które mamy oddać w tym obozie, który nam zaznaczył na mapie i on jest, to zaznaczenie powinno być tutaj.
Podniszczona mapa. Tak, pokazuje nam zaznaczenie mapy. Ten czerwony X. Teraz idziemy do świstaka oddać mu miecz. Trzymaj. Kurde, świstak.
Fisk żąda teraz stu dziesięciu bryłek rudy za ten miecz.
I pewnie mam ci teraz dać dodatkowe dziesięć bryłek.
Myślałem, że zależy ci na tym mieczu.
Masz, tylko się pośpiesz.
O! Oddał nam te br- bryłki.
Mam dla ciebie miecz.
To nie było zbyt trudne. Tak czy inaczej wyświadczyłeś mi przysługę. Teraz ja wyświadczę przysługę tobie. Jeśli Diego zapyta o ciebie, opowiem się za tobą. Póki co, trzymaj się.
Dobra, misja z, ze świstakiem i jego mieczem zrobiona. Jedna osoba już mnie popiera. <clears throat> Teraz możemy zrobić w sumie misję z Fiskiem. Od niego misję wziąć i skończyć ją. Zrobić jeszcze w tym odcinku, będzie super.
Masz dla mnie jakąś zbroję?
Nie mam! Jakiś czas temu zaginął mój dostawca spodni dla kopaczy.
Jak to zaginął? Może marnie mu płaciłeś i zmienił odbiorcę.
Raczej nie. Normalnie co dziesięć dni przychodził z nową dostawą spodni, ale od jakiegoś miesiąca go nie widziałem. Jeżeli znajdziesz dla mnie jakiegoś krawca, byłbym ci bardzo wdzięczny.
A niech to szlag. Nie masz jakiejś innej zbroi? Spodnie kopacza jakoś mi
Dobra, to będzie teraz pieprzenie o, o zbroi.
Hmm, mam jedną zbroję, ale ona nie jest na sprzedaż. Chociaż wszystko jest kwestią ceny.
Dobra, pogadamy o zbroi y, kiedy indziej, bo ja nie chcę jej kupować. Nie zależy też mi na niej, a także czasu nie mamy za bardzo. Teraz idziemy dla Fiska znaleźć krawca. Krawiec jest e, przy, jako, e, krawcem jest jeden z myśliwych. To jest dokładnie kop, e, szkodniki ze nowego obozu. O kurde, uderzyłem w mikrofon, przepraszam bardzo naj, najmocniej. Oni są, no, e, na wejściu obozu, trochę dalej od wyjścia z obozu. I załatwimy go w sumie już. I będziemy mieli kolejną misję i kolejną osobę do poparcia. I tak liczyłem sobie przy okazji, kiedy rozmawiali oni, że zostało jakieś w sumie poza Fiskiem jakieś pięć osób, u których można by zdobyć e, poparcie do starego obozu. Między innymi właśnie u Torosa, Złego, Dextera, Orączki. Kurde, u Rączki będzie ciężko. Znaczy u Rączki w sumie nie będzie ciężko. U Rączki to wystarczy w sumie nauczyć się jakiejś e, umiejętności skradania. To w sumie powinno wystarczyć u niego już. Wtedy, wtedy dostanie, dostaniemy jego poparcie. Więc automatycznie byśmy musieli też się przejść do Kawalorna, żeby Kawalorn nas nauczył skradania się.
Bo to by się w sumie przydało. Dobra. Yy, gdzie to jest? Drax. Draxem musimy pogadać.
Szukam krawca dla Fiska. Widziałeś może jego poprzedniego dostawcę?
Chyba wiem, o kim mówisz. Obawiam się, że dopadły go zębacze, ale może mogę ci pomóc.
Jak mógłbyś mi pomóc?
<laughs> Zgadnij, kim byłem, zanim trafiłem do kolonii.
Nie mów, że krawcem!
No niezupełnie. Raczej rymarzem, ale zaczynałem jak zwyczajny szwacz. Zdaje się, że Fiskowi zależy tylko na najzwyklejszych spodniach dla kopaczy, a z takimi szmatami poradzę sobie bez problemu.
Facebooka nie wyłączyłem.
Możesz mu powiedzieć, że będę dla niego szył te spodnie, ale pod jednym warunkiem.
Teraz będzie spam.
Będzie mi płacił winem i piwem, bo mam już dość ryżówki. Aha, i powiedz mu, że sam musi przychodzić tu po spodnie, bo ja do starego obozu nie wejdę dobrowolnie.
Dobra.
Hej ty!
Dobra, zamknij ryj.
Czego chcesz?
Chcę cię ostrzec.
Dobra, nie możemy dalej iść, bo są tereny łowieckie. Super, super, ekstra fajnie. Save'ik robimy. Ten. Gubię się normalnie, które save teraz robić. Tutaj. Idziemy oddać misję do Fiska. I w sumie kończymy w tym odcinku, bo, bo co? Bo, bo to, co chciałem zrobić, to zrobiliśmy. W następnym odcinku zrobimy misję dla Dextera i... i złego. Postaramy się. Dwie kolejne misje i tak w sumie bo dwie te misje na odcinek postaramy się zrobić. Ewentualnie trzy. Trzy, tak. Tak powinno być. A w sumie trzeci odcinek powinien się pojawić jeszcze dzisiaj. Ewentualnie jutro się od razu pojawi. No, postaram się jeden odcinek na dzień nagrać, ale to różnie z tym właściwie bywa. Bo jeden problem i już od razu wszystko się sypie. Cały plan idzie w piździec. Dobra, to Bloodwina trzeba ominąć, bo nie chcę się z nim gadać. Z jeden gnojek, który chce od nas tylko pieniądze wyciągać. Jak ci naciągacze, wiecie, telebabcie, znaczy na te telefony, na wnuczka. Naciągają pieniądze. Co kopiesz, co kopiesz?
To nie było zbyt mądre.
Fisk, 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 fisk. Gdzie jest fisk? Tu jest fisk.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Znalazłem dla ciebie krawca. Okazało się, że Drax chętnie pomoże.
Drax? Jeden z tych dwóch niby myśliwych?
Tak, kiedyś był rymarzem. Powiedział, że może szyć dla ciebie spodnie, ale sam je będziesz odbierał. A zapłatą ma być wino i piwo.
Dobry układ, pasuje mi. A to twoja nagroda. Weź te spodnie. Chowałem je na czarną godzinę, ale teraz już nie ma takiej potrzeby. Mam tylko nadzieję, że ten Drax poradzi sobie z uszyciem spodni.
Okej. Czyli mamy misję u Fiska załatwioną. Do tego dostaliśmy spodnie kopacza. Spodnie kopacza będą nam bardzo potrzebne, żeby wejść do starej kopalni, inaczej nas nie wpuszczą w ogóle strażnicy, więc dzięki temu będziemy mogli zrobić misję dla Diego podstawową. Tu na dziesiątym save'ie zrobimy sobie zapis. Więc w sumie to tyle na tym odcinku. Dzie- dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam do kolejnego, więc subskrybujcie i łapkujcie i przede wszystkim piszcie komentarze, to chyba jest najważniejsze, znaczy subskrypcje także są ważne, ale przede wszystkim komentarze, że osoby, które coś chcą włożyć do serii, bo każdy wasz pomysł będzie jednak włożony w serię gry. Więc dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, pa pa.